Z roku na rok rośnie liczba osób z gminy Radoszyce korzystających z pomocy żywnościowej. W obecnym roku jest to około 1300 osób, do których trafi 200 ton produktów.
Rozpoczęliśmy to w 2014 roku, w grudniu i tak co roku od ilości 350 na początku mieszkańców, tak teraz mamy pomoc dla 1300 mieszkańców.
Gmina współpracuje z Bankiem Gospodarstwa Żywności w Ostrowcu Świętokrzyskim. Zadaniem gminy jest transport i dystrybucja. Przekazuje ona także na poczet banku 5000 zł. Z kolei bank przekazuje żywność, a w tym roku to aż 200 ton produktów.
Chciałem podziękować Stowarzyszeniem Radosze, bo to oni podpisują umowę. Oni też rozdysponowują razem z pracownikami Urzędu Gminy Radoszyce.
Nabór rodzin potrzebujących odbywa się na dwa sposoby. Po pierwsze, mogą się one same zgłaszać do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Radoszycach. Z drugiej strony pracownicy MGOPS także sami wyszukują potrzebujących.